Witajcie serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie dostarczamy Wam najświeższe informacje o aktualnych promocjach i okazjach w Waszych ulubionych sklepach. Szukamy dla Was najlepszych ofert, abyście mogli zaoszczędzić czas i pieniądze podczas codziennych zakupów. Naszym celem jest dostarczanie Wam aktualnych i cennych informacji o nowościach w sklepach oraz promocjach, z których warto skorzystać. Codziennie przygotowujemy dla Was zestawienie najciekawszych ofert, abyście mogli łatwo znaleźć to, czego szukacie. W najnowszej ofercie znalazło się wiele atrakcyjnych promocji i okazji, które mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie i skorzystacie z tych promocji, które pozwalają Wam zaoszczędzić pieniądze. Tak więc życzę Wam udanych zakupów i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi ofertami i promocjami. Czekam również na Wasze opinie i komentarze. Wasze zaangażowanie jest dla mnie bardzo ważne. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia być może na zakupach.
W powietrzu czuć ten drobny błysk, jakby świat mówił, czas zwolnić już. Za oknem listopad rysuje mgłę, a w domu rośnie ciepły, jasny kurz. Te małe rzeczy zbieram dzień po dniu, drobinki światła, co budują nastrój. Powoli tworzy się ten wyjątkowy świat, choć święta jeszcze kilka kroków ma. I z każdych drobiazgów prostych chwil rodzi się magia zwykłych dni. Ten cichy spokój znów prowadzi nas bliżej zimowych małych gwiazd. Bo pierwsze światła w domu już nią delikatnie witają noc. Jeszcze tyle dni przed nami, a już czuję ten jasny ton. Powoli w sercu budzi się blask, ten, który wraca co roku w nas. Tak zaczyna się najpiękniejszy czas, od małych świateł, od cichych barw.
Ciepło wraca w każdy kąt, a w tle rozlewa się spokojny ton. Wiesz, czasem wystarczy jeden gest, by dom zapłonął jak nowy sen. Te kolory, co otulają dzień, pachną nadzieją i spokojem też. Zbieram je w dłonie jak cichy dar, który poprowadzi nas grudniowy czar. I z każdych drobiazgów prostych chwil rodzi się magia zwykłych dni. Ten cichy spokój znów prowadzi nas bliżej zimowych małych gwiazd. Bo pierwsze światła w domu już nią delikatnie witają noc. Jeszcze tyle dni przed nami, a już czuję ten jasny ton. Powoli w sercu budzi się blask, ten, który wraca co roku w nas. Tak zaczyna się najpiękniejszy czas, od małych świateł, od cichych barw. I zanim przyjdzie ten magiczny dzień, warto zatrzymać się choć na moment, bo to, co tworzy świąteczny sen, rodzi się wcześniej w nas samych domu. Bo pierwsze światła w domu już nią delikatnie witają noc. Jeszcze tyle dni przed nami, a serce już czuje ten ton. Powoli wraca ciepły nastrój w nas, co wiedzie w stronę zimowych barw. Tak zaczyna się najpiękniejszy czas, od małych świateł, od cichych barw. Od małych świateł, od cichych barw.